Dzień dobry, Kaja Rostkowska. To jest pierwsza w tym tygodniu rozmowa dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem dnia jest Kacper Dziurawiec, przewodniczący Młodzieżowego Sejmiku Województwa Lubuskiego. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, dzień, do, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Witamy bardzo serdecznie w naszym studiu. Dwa piętra niżej za chwilę rozpocznie się konferencja Europa okiem młodych. Jaka jest zasadnicza idea tego spotkania dzisiaj w Zielonej Górze?
Tak, to prawda, znajdujemy się właśnie w Regionalnym Centrum Animacji Kultury i za chwilę, za godzinę będzie rozpoczynać się konferencja o prezydencji Polski w Unii Europejskiej. No, przede wszystkim stworzyliśmy tę konferencję z myślą o zwiększaniu świadomości obywatelskiej wobec młodych, o e, zwiększaniu świadomości o Unii Europejskiej, o e, promowaniu postaw proeuropejskich, bo to jest ta idea, z którą e, ja przynajmniej szedłem do Sejmiku Młodzieżowego, aby aktywizować młodzież i udało się, bo w konferencji weźmie udział stu uczniów zielonogórskich szkół.
Właśnie o to chciałam zapytać, o tę grupę docelową. Rozumiem, że jest to jakiś rodzaj misji Pana okiem, żeby młodzieży zielonogórskiej i lubuskiej także pokazać te główne cele funkcjonowania we wspólnocie europejskiej.
Tak, jak najbardziej. W dzisiejszych czasach tego kryzysu wartości, dezinformacji, fake newsów w mediach właśnie chcemy wyjść naprzeciw temu wszystkiemu, chcemy pokazać to, co Unia Europejska dała Polsce, co dzięki niej zyskaliśmy i to, że tak naprawdę jesteśmy tutaj, bo to Unia Europejska, te działania Unii Europejskiej zwiększały świadomość i zwiększały demokratyzację w Polsce. Dlatego naszą grupą docelową zawsze będą młodzi ludzie, którzy potem będą mogli zajmować nasze miejsca, a oczywiście w, docelowo miejsca dorosłych polityków.
Program jest dosyć obfity tego dzisiejszego spotkania. Mam wrażenie, że ta konferencja potrwa dzisiaj w R C A K u dosyć długo. Co z Pana punktu widzenia jest takim kluczowym elementem dzisiejszych obrad?
No tak, to prawda, program jest dość napięty. Mamy tu, przewidzieliśmy aż cztery godziny wystąpień, będzie pięć panelów. Przede wszystkim myślę, że dobre będzie wprowadzenie do Unii Europejskiej, do tej historii prezydencji, które przeprowadzi pan profesor Waldemar Sługocki, który jako zresztą wieloletni urzędnik państwowy i minister w różnych resortach powie o tym, jak realnie Unia Europejska wpływała na, te warto- na kształtowanie się rozwoju w Polsce, ale także będziemy mieli specjalnego gościa, pana Jonasa Koleckiego, prosto z Bundestagu, z Biura Współpracy Polsko-Niemieckiej, który poprowadzi panel z dyrektorem Biura Współpracy Zagranicznej Urzędu Marszałkowskiego w Województwie Lubuskim, Radosławem Brodzikiem. I to oni, myślę, przybliżą nam te realia współpracy polsko-niemieckiej i tego, co faktycznie daje nam Unia Europejska.
Zapytam przewrotnie, panie przewodniczący, dlaczego wy jesteście na końcu tego programu? Mamy profesora Sługockiego, jest Jonas Kolecki, jak pan wspomina, Radosław Brodzik, Marek Kamiński, wiceprezydent Zielonej Góry, jest Adam Szulczewski, Monika Kujawska, no i na końcu Hubert Tałada i Kacper, Kacper Makarski.
Mhm. Pani redaktor, odpowiedź, odpowiedź jest bardzo prosta, wisienka na torcie.
Europa okiem młodych czy nie?
To oni będą mieli najwięcej czasu na rozmowę, bo to będzie największa dyskusja. Tutaj przewidujemy najwięcej pytań ze strony uczestników, dlatego to dla, tej, dla tego ostatniego panelu zostawiliśmy najwięcej czasu.
A macie wpływ realny rzeczywiście na kształtowanie programu tego typu konferencji? Bo ja przyznam szczerze, oglądając program, spodziewałam się tego, że to jednak nie wisienka na torcie, ale ten mocny, mocny wstęp to będą właśnie głosy młodzieży.
Mhm. Tak, to my osobiście układaliśmy ten program. Ja i prezydium, i zaangażowani członkowie Młodzieżowego Sejmiku Województwa. Cieszę się, że udało nam się zaprosić tych wielu gości, bo to może będzie coś innego od tego, żeby usiadły tylko młode osoby, które uczestniczyły w europejskich akcjach, ale właśnie cieszę się, że udało nam się zaprosić tych wielu gości i do każdego z nich, do każdego panelu to uczniowie będą mogli zadawać pytania. A także za, myślę, że ogniem pytań zostanie zasypany zarówno Radosław Brodzik, zarówno pan profesor Sługocki i pan prezydent Kamiński.
Czekamy na to, co powie młodzież dzisiaj podczas tego sejmiku, z całym oczywiście uznaniem dla wszystkich prelegentów dzisiejszej konferencji. Panie przewodniczący, jak się udaje łączyć te wszystkie funkcje? Przy okazji dzisiejszej rozmowy chcę zapytać, pan jest asystentem posłanki Sibińskiej, pan jest działaczem społecznym, teraz przewodniczącym sejmiku, mieszka pan w Warszawie, przyjeżdża pan do Zielonej Góry.
Tak.
Jak się w tym chaosie, tak to nazwę, pan odnajduje od tych kilku miesięcy?
O, powiem szczerze, że jest bardzo trudno. Tutaj mam bardzo napięty grafik, szczerze mówiąc, właśnie a, zarówno ze spotkania sejmowe jakoś godzę to e, z funkcją przewodniczącego Młodzieżowego Sejmiku, bo jednak często spotykamy się w imieniu młodzieżowych rad. Teraz na przykład robimy nowelizację ustawy, przygotowujemy nowelizację ustawy na temat jednostek samorządu terytorialnego, aby polepszyć stan młodzieżowych rad w Polsce, których i tak już jest w miarę dużo. Pracuję też z organizacjami pozarządowymi. Dzięki temu też na Młodzieżowy Sejmik Województwa Lubuskiego udało nam się złożyć już dwa projekty. Jeden na Lubuskie Obywatelskie Inicjatywy Młodzieżowe, drugi na Fundusz Młodzieżowy z Narodowego Instytutu Wolności, a właśnie pracujemy nad, tak, właśnie pracujemy nad bardzo młodą kulturą, którą organizuje Regionalne Centrum Animacji Kultury, w którym się dzisiaj znajdujemy.
Jeszcze kultura. A co jest pana takim zasadniczym celem, panie przewodniczący? Jak pan chciałby być zapamiętany z tej kadencji?
To właśnie ja to mówiłem na początku kadencji Sejmiku, na pierwszej sesji, że moim celem jest takie działania dla Młodzieżowego Sejmiku Województwa Lubuskiego, żeby młodzi ludzie w Lubuskim zobaczyli, że to ma sens, że faktycznie do tego sejmiku można iść po to, żeby działać, żeby realizować swoje cele, żeby być dla młodych, żeby to nie był tylko sejmik reprezentacyjny, żebyśmy mieli faktyczny udział w procesie decyzyjnym w województwie, żeby wpływać na dorosłych polityków. No i chciałbym być zapamiętany jako ta osoba, która wykształtuje te poczucie i silną, silną pozycję Młodzieżowego Sejmiku w województwie.
A jak się współpracuje z waszym opiekunem? Bo też przygotowywaliśmy, zapowiadając waszą konferencję, takie nagrania, można je znaleźć na kanale L C I na Facebooku czy, czy, czy na YouTubie i miałam wrażenie takiej równości i to było miłe patrzeć na to, takiego partnerstwa pomiędzy dorosłymi, tak to nazwijmy, politykami, a, a państwem.
Mhm.
Pan też zapowiadał te, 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 te wystąpienia prelegentów. I o to chcę też zapytać, jak ta współpraca przebiega? Czy wy się rzeczywiście czujecie mocni w tym kontakcie z, nazwijmy to, no, seniorami politycznymi, tak kolokwialnie, czy jednak cały czas jeszcze w, w takim, w te, z, z taką postawą, że musimy słuchać, musimy czerpać, a jeszcze trochę za mało przestrzeni, żeby powiedzieć to własne zdanie?
Mhm. Nie, zdecydowanie właśnie czujemy się na dobrej pozycji do negocjacji. Tutaj jeśli chodzi o współpracę z radnym Gizą, no to ja oceniam ją wzorowo. To jest naprawdę taka właśnie partnerska relacja. Jeśli chodzi o współpracę z resztą zarządu, to też bardzo nam to pomaga. Zresztą to zarząd województwa pomógł nam przygotować tą konferencję. A zawsze kiedy widzę się z marszałkiem Jabłoński, to on mówi do mnie: panie przewodniczący, mówcie nam, co mamy robić. Dawaj, dajcie nam jakieś wskazówki, dajcie nam jakieś e, zadania.
I co pan mówi wtedy?
Ja mówię, panie marszałku, pracujemy nad tym wszystkim. Teraz robimy konferencję, chcemy przygotować następne, co będziemy robić jako Młodzieżowy Sejmik po zrealizowaniu projektów, bo jeden z projektów jest Forum Lubuskich Młodzieżowych Rad, czyli połączenie i jakieś zjednanie wszystkich lubuskich rad, młodzieżowych rad w województwie lubuskim. Będziemy przygotować stanowisko sejmiku w sprawie polityki społecznej i demograficznej województwa lubuskiego.
O tę demografię jeszcze pana zapytam na koniec naszej rozmowy, bo mówimy bardzo dużo o tym problemie demograficznym w naszym regionie.
Mhm.
Jakie jest wasze stanowisko, jakie chcecie przedsięwziąć działania, ale pytam o, o konkrety, może one już się wyłaniają w waszych rozmowach i dyskusjach w Sejmiku Młodzieżowym.
Mhm.
Co, co wy chcecie, chcecie zrobić, bo wasz głos, ten głos młodzieży jest szalenie ważny w tej dyskusji, bo mówimy właśnie o tym, żebyście nie wyjeżdżali, żebyście nie wyjeżdżali za granicę, żebyście nie jechali do większych aglomeracji w Polsce, tylko zostawali tutaj w województwie lubuskim.
To prawda. To jest bardzo ciężki temat, zresztą no sam po sobie wiem, wyjechałem na studia do Warszawy, chociaż akurat planuję wrócić do Lubuskiego po studiach. I tutaj skupiamy się na tym, żeby ten głos młodzieży, no, zrobiliśmy ankietę na lubuskie, potrzeby Lubuskiego Forum Polityki Społecznej i tu najwięcej ankietowanych mówiło o poziomie uczelni w województwie lubuskim. Ja myślę, że to trzeba trochę zdemityzować ten poziom Uniwersytetu Zielonogórskiego, że on naprawdę jest dobry, że nie jest taki, taki bardzo przeciętny, jak się mówi, to jest dobry uniwersytet z wieloma dobrymi kierunkami, ale też wiele osób wskazuje na połączenia komunikacyjne, które są do poprawy oczywiście, na rynek pracy. Tak, w województwie lubuskim mamy specyficzny rynek pracy, mamy niższe płace niż średnią krajową. A to jest tak naprawdę moim zdaniem lata pracy i na pewno jako sejmik młodzieżowy no, nie uda się tego wszystkiego zrobić. No mam nadzieję, że za dziesięć piętnaście lat może kiedy zaangażuję się w tą, jak pani, pani powiedziała, senioralną politykę, to jeszcze będziemy nad tym pracować i może wtedy będzie udało się iść do przodu.
Będziemy się przyglądać waszym działaniom Młodzieżowego Sejmiku Województwa Lubuskiego. Na koniec już e, rozmowy, z, z jakimi wnioskami pan dzisiaj chce wyjść z tej konferencji? Ona za chwilę rusza, cztery godziny, jak pan powiedział, debat, prelegenci, wasze wystąpienia, młodzież będzie słuchać, pojawią się pytania i co dalej?
Mhm.
No bo to nie chodzi o to tylko, żeby się dzisiaj spotkać.
Tak. Pani redaktor, ja swoje wnioski na temat Unii Europejskiej i naszej prezydencji mam i mam bardzo pozytywne. To, czego ja chcę się dowiedzieć z tej konferencji, to jest to, co myśli o niej lubuska młodzież, o naszej prezydencji w Unii Europejskiej, naszym członkostwie. I to właśnie z, te, z, tym, z tą wiedzą chcę wyjść z tej konferencji. My po konferencji na pewno już stworzymy taki formularz, ankietę ewaluacyjną dla uczestników tej konferencji, bo naprawdę chcielibyśmy poznać ich zdanie i dowiedzieć się, no, o czym myśli lubuska młodzież, ta osoba, do której kierujemy swoją działalność, prawda?
Życzę owocnych obrad. W takim razie dziękuję za ciekawą rozmowę. Kacper Dziurawiec, przewodniczący Młodzieżowego Sejmiku Województwa Lubuskiego, był gościem rozmowy dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję serdecznie, pani redaktor, dziękuję państwu.
Kaja Rostkowska, dziękuję. Zapraszamy jutro o dziesiątej. Radosław Brodzik będzie naszym gościem sprawy międzynarodowe, ale także regionalne. Zapraszam, Kaja Rostkowska. Do usłyszenia, do zobaczenia.